Uważaj, bo ci źle ocenią. To co, czołóweczkę lecimy z tematem. Bęk! No to hej, kochany człowieku, witam cię oczywiście WUJEK PORADA na kanale Wujka Porady. Byłem właśnie sobie nagrywać zachód słońca, bardziej chmury, księżyc. Dobra, dzisiaj będzie dalszy ciąg o ocenach. Kurde, w ogóle <laughs> o ocenach, a tak w ogóle o świecie. Wiecie co? Dzisiaj sobie tak myślę, że mózg jest bardzo banalnie prostym urządzeniem. No, skupmy się dzisiaj na tych ocenach. Mój świat wygląda, muszę go weryfikować, czyli patrzę, obserwuję i go nazywam, oceniam. A skąd ja wiem, jak go nazywać? A skąd ja wiem, jak go oceniać? Mamusia i tatuś mnie nauczyli. <laughs> Dokładnie. I potem idę przez ten świat i weryfikuję. Ktoś się na mnie źle spojrzał. Co on ode mnie chce? Ktoś na mnie napisał, że jestem głupi. Boże, jak on może, o kurde, jadę. Ktoś napisał to, a ja wiem lepiej. Bla, bla i takie tam pierdolety. Ech. Czy dzisiaj można inaczej? <laughs> Kurwa, myślę, że chyba nie. Bo oczywiście mogę się nauczyć nowych norm, nowej oceny sytuacji, zen, hom, wdech, wydech i tak dalej. Chociaż i tak sobie myślę, że nigdy nie mógłbym się nauczyć tych nowych sytuacji, tych nowych ocen sytuacji, zdarzeń i tak dalej, gdyby nie była już poprzednio jakaś przestrzeń na to, żebym się mógł nauczyć. No i teraz, hej, jest mi bardzo źle w życiu. No to co? Daję mózgowi jakieś zadanie, jestem gruby, no to idziemy z tym batem, kurde, chudnę. A nie wiem, chleję alkohol, no to co, rzucam alkohol i będzie zajebiście. To coś i coś i coś. Hej, jest mi tu niedobrze, no to zmieniam pracę, zmieniam, kurde, partnerkę, kurde, żenię się, rodzą mi się dzieci, kurde, buduję dom. <laughs> Ja pierdolę. Wiecie co wam powiem, ja już to wszystko przerabiałem. Mam 50 lat, tak? Pojadę znowu wiekiem. Ja wszystkie te metody <laughs> próbowałem. I co? Gówno. <laughs> Kurde, dzisiaj oglądając siebie, kurde, parę ładnych lat temu, myślę, że zwariowałem, nie wiem, mam nawrót choroby alkoholowej, mam, nie wiem, psychikę zwaloną, cholera wie co, biegunowość, no, narcysy, no, pełno nazw można powiedzieć. Tylko kurwa, już mi się dzisiaj coraz mniej chce tego nazywać wszystkiego. Ech.
Czy jestem w stanie dzisiaj tak po prostu być? To też jest jakaś nazwa. Czy jestem w stanie po prostu nie być? Dzisiaj myślę, że czym <laughs> bardziej jestem gotowy na niebycie, tym bardziej jestem gotowy na bycie. I mniej przejmuję się, jak ktoś mnie nazywa. I mniej się przejmuję, że coś mogło spowodować, żebym się powiesił. Dla kogoś, kurwa, zajebanie pieniędzy dziecku ze skarbonki będzie najgorszą rzeczą, kurde. A dla kogoś będzie okej. Dla kogoś przyłapanie żony w łóżku z inną kobietą będzie najgorsze, a dla kogoś będzie okej. A dla innego będzie to, że żona zobaczyła, jak on wyciąga z barku alkohol i w nocy pije, będzie zajebiście chujową rzeczą i się pójdzie powiesić. Czemu tak jest? Nie wiem. Dzisiaj myślę, że to takie myślenie, że życie i tak się toczy, jak się ma toczyć. <laughs> Ostrzegam, kurde, wszystkich ostrzegam. Oglądacie ten film na własną odpowiedzialność. Coraz mniej mi się chce wujko poradować, czytaj, udzielać wam porad, tylko pokazywać siebie, że coraz może mniej mi się chcieć. Coraz mniej może mi się chcieć bać. Coraz mniej może chcieć mi się żyć. I to też jest okej. Ale nadal się wzruszam, gdy idę z moim synem. Nadal się wzruszam, gdy coś zobaczę w internecie. Nadal się cieszę, gdy mogę wskoczyć do wody. Ja sobie może jeszcze pożyję, co? Cześć.